Przed 17 laty w Towarzystwie Przyjaciół Łodzi postanowiliśmy podjąć temat kwesty. I ten temat realizujemy już po raz 16, tym razem materialnie, bowiem obok tego, co wiązało się tylko ze zgromadzeniem osób łączących się z chęcią odbudowy nagrobków na Starym Cmentarzu i poprawy wyglądu tego cmentarza,
Ja to będę musiał?
najlepiej z wina.
W domu mnie zostawisz.
Wejdzie, to na papierosa, jak jedna pani powiedziała, metoda. O właśnie, metoda na papierosy. Proszę. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze dzieci się też dorzucą.
Świetnie, proszę.
Dla pana
Oczywiście problemem zawsze był dobór miejsc do renowacji, bo jest tych nagrobków zniszczonych tak bardzo dużo. Mają różną wartość, jedne tylko historyczną, inne wartość estetyczną, plastyczną i trzeba było znaleźć jakiś złoty środek. Wybraliśmy już do tej pory prawie 100 różnego rodzaju nagrobków. Z jednej strony dla przypomnienia historii Łodzi, a z drugiej strony dla pokazania, jak zmienia się estetyka na cmentarzu. Na cmentarzu kwestuje każdy, kto chce wziąć puszkę. Oczywiście najwięcej zbierają osoby tak zwane rozpoznawalne, czyli aktorzy, ci, którzy w telewizji występują. To niestety jest niekorzystne dla chociażby redaktorów radiowych czy gazetowych. Oni mają rozpoznawalny styl, ale nie twarz. Ale każdy, kto tutaj stoi z puszką, już dzisiaj spotyka na życzliwe spojrzenia i myślę, że to jest najważniejsze. O ile na początku ludzie patrzyli na nas trochę nieufnie, a niektórzy nawet dorzucali nam, no tak mrucząc pod nosem, że to nie nasza sprawa, że to powinna kuria odnowić, ewentualnie właściciele nagrobków powinni się za nie wziąć, a nie kwesta, to teraz już nikt na to nie zwraca uwagi, każdy dorzuca pieniądze. Proszę uprzejmie.
Dziękuję.
Ciesząc się, że cmentarz bardzo zmienił swoje oblicze w ciągu tych 16 lat.